W sobotę czternastego grudnia już po raz jedenasty odbył się świąteczny jarmark bożonarodzeniowy w gminie Pieszyce. Była to okazja do skosztowania świątecznych regionalnych potraw, odwiedzenia stoisk z rękodziełem artystycznym oraz posłuchania kolęd i pastorałek w wykonaniu dzieci i młodzieży działającej na co dzień przy Centrum Kultury w Pieszycach.
Bardzo nas to cieszy, że ta tradycja jest pielęgnowana, że mieszkańcy chcą spędzać wspólnie czas i dzielić się dobrem, bo zawsze tradycyjnie na jarmarku z jednej strony mieszkańcy, którzy potrafią tworzyć coś wspaniałego, czy to kulinarnego, czy to artystycznego i dzielić się z innymi. Tego typu spotkania to jest okazja do po-, podzielenia się życzeniami, do spotkania się ze swoimi e, sąsiadami, z mieszkańcami miasta. E, dlatego pielęgnujemy te tradycje i z roku na rok nie brakuje ani tych, którzy cudowne rzeczy tworzą, ani tych, którzy je kupują.
Dzisiaj na dworze mamy zimno, natomiast u nas w środku jest bardzo gorąco i dlatego Pieszycki Jarmark cieszy się takim zainteresowaniem praktycznie w całym powiecie. Mamy około trzydziestu stoisk. Możecie Państwo poczynić drogą kupna oczywiście różnego rodzaju bożonarodzeniowe specjały, a także rękodzieło. W tym roku również mamy stoisko D K M S. Bardzo ważna sprawa i tutaj warto wspomnieć o tym, że każdy z nas może zostać potencjalnym dawcą komórek macierzystych. Pieszycki Jarmark uświetnią również występy dzieci z placówek oświatowych pieszyckich, z przedszkola, ze szkół, z przedszkola od sióstr salezjanek, również ze szkoły niepublicznej, a także harcerze. Z tego miejsca chciałabym bardzo, bardzo, bardzo podziękować rodzinie państwa Bryłkowskich. To jest rodzina, która wykazała się przeogromną empatią, wspomogła naszą instytucję. W tym roku zadaliśmy również konkretne pytanie dzieciakom z Domu Dziecka Pieszyckiego. Mamy odpowiedzi, czego spodziewałyby się znaleźć w tym roku pod choinką. I dlatego też, jeżeli Państwo macie ochotę również zostać pomocnikiem Mikołaja, bardzo proszę wejść na nasze social media i tam przeczytacie, co dzieciaki z Domu Dziecka potrzebują.
Świąteczny klimat nas nie opuszcza, bo oprócz tych świątecznych rzeczy, które można skosztować i podziwiać, to oczywiście występy artystyczne przedszkoli, szkół, naszej utalentowanej młodzieży, więc rzeczywiście coś dla ciała, coś dla ducha, ale również warsztaty. Można malować pierniki, można się zmierzyć w tej, w tej konkurencji, więc naprawdę jest co robić i bardzo dziękuję, że mieszkańcy tak licznie odwiedzają dzisiaj to miejsce.
Nad głową tyle gwiazd, widzisz anioła twarz i słyszysz muzykę nieba. Znów oczy przecierasz, to nie sen.
To noc wielkich cudów pełna, z tak bliska oglądasz je i myślisz, dlaczego szczęście spotyka dziś właśnie mnie. Nad głową tyle gwiazd, widzę anioła twarz i słyszę muzykę nieba. To znak, obietnica spełnia się. Gloria, tę niezwykłą noc jest jaśniej niż za dnia. Całe niebo płonie, Gloria. Niech melodia nieba w każdym sercu gra i rozpala ogień.